Tyle.
Trzymam ja. Gdzie ty, rybko?
Patrz, weź, weź, weź.
Masz, wrzuć go tu.
Pokaż, pokaż jaki duży, zobacz, poczekaj. Jest takie potężne, no. On ma ze trzydzieści pięć centymetrów.
Ładne.
Dobra, trzeba do góry, do góry.
No, ale nie wypadł żaden. Idź tam, zobacz, może większa jeszcze będzie jakaś sztuka. To weźmiesz.
O patrz, zaczepił mi się bokiem.
Karp starzawski. Pełnołuski, dziki, sazan.
To nie jest sazan właśnie.
To też sazan jest.
No ale który jest sazan?
Wszystkie.
Wszystkie. To wiesz, one, one regionalnie mają nazwę swoją, wiesz.
Te się nazywają sazany. Ale to...
Ale ten typ to jest taki jeden, sazan.
Dobra.
Bo takiego solidniejszego to wiesz.
O. Można go puścić to te, o już kurwa.
Nie, wywrócimy te.
Ja, ja się złowił, a ten nie puścił.
Tylko po czym poznać samca od samca?